Znajdujemy się w Sanktuarium Matki Bożej z Lourdes w Porąbce Uszewskiej. Za nami grota, która wybudowana została w tysiąc dziewięćset czwartym roku i od tego czasu Matka Boża w porąbeckiej statule odbiera cześć. Chociaż pielgrzymują do niej z całego świata ludzie, szczególnie jednak jest to sanktuarium regionalne, diecezjalne. Odpust w tym roku będzie dwudziestego dziewiątego, trzydziestego września oraz pierwszego października. Nabożeństwa w piątek i w sobotę o godzinie ósmej msza święta i o godzinie jedenastej. O godzinie siedemnastej procesją różańcową. W sobotę szczególnie zapraszamy dzieci na godzinę jedenastą, natomiast o godzinie siedemnastej zapraszamy młodzież. Po mszy świętej i procesji różańcowej spotkanie integracyjne. W niedzielę główna uroczystość o godzinie siódmej rano msza święta, o dziesiątej trzydzieści msza święta, uroczysta suma, a następnie procesja różańcowa. O godzinie piętnastej zapraszamy chorych, cierpiących, opiekujących się nimi. Całość odpustu zakończymy apelem maryjnym o godzinie dwudziestej. Matka Boża czeka na każdego, bo tu odpust to przede wszystkim duchowe łaski, które możemy zyskać. Zapraszam wszystkich, zarówno parafian, pielgrzymów. Przybywajmy, zapraszamy rycerstwo Niepokalanej ze sztandarami, róże różańcowe, strażaków, każdego. Do Lourdes mamy daleko, Porąbka Uszewska jest tu, więc wykorzystajmy ten piękny czas, aby spotkać się z Bogiem i Maryją na porąbeckiej ziemi.